Jakie jest logiczne wytłumaczenie tego? Jakie? Czy ja mogę wiedzieć, dlaczego ty stoisz na słoiku? Zadowolona? Super. Aha. Bro. Please, tell me, co ty robisz? Dlaczego?
Siema.
Siemano.
Nagrywaliśmy odcinek właśnie <laughs> na przystanku autobusowym.
Tak.
Ale tylko dlatego, że tutaj była kawa.
Ale dostaliśmy tak parszywie ohydną kawę.
No bo nie zamówiliśmy tej co zwykle, bo normalnie bierzemy kafe latte.
Nie, baby. To nawet jak ostatnio...
Tutaj, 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 tutaj.
Okej. Nawet jak ostatnio zamawialiśmy kawę z mlekiem, to była 10 razy lepsza, bo nie żałowali nam kawy.
No nie dlatego.
No dlatego.
To przecież to dlatego, że normalnie zamawiamy kafe latte, a to jest kawa z mlekiem.
No, to niech ci będzie.
Po prostu.
Niech ci będzie.
Co ty robisz?
Co robię?
Tutaj tak można? A można.
Nie wiem, czy można, zakazu nie widziałem. Chyba można.
Można, można. Można, można. O, pani nauczycielka. O, płot tu zrobili.
Ty?
To jest moja szkoła.
No.
Była. Plan mamy taki, że montujesz teraz odcinek.
Yes.
I następnie udajemy się do sklepu budowlanego, bo dawno nas tam nie było.
No tak.
I będziemy sprawdzać, oglądać, wybierać farbę do pokoju Niny. I ja chcę zaryzykować spróbowanie pomalowania tych tapet.
No okej.
Bo uznałam, że jedyne co stracimy to najwyżej trochę czasu, bo będziemy musieli...
Trochę, o nie, no teraz to po prostu plujesz mi w twarz.
Ale dlaczego? Ja też chcę malować.
Trochę czasu, trochę czasu. Jak zepsujesz tapety, to już widzę, jak trochę czasu marnujemy na ściąganie ich.
No ale to i tak. No ryzykujemy najwyżej to, że one będą rozmoknięte i zejdą. Trzeba będzie nałożyć nowe.
Baby, one są położone na goły beton. Czy ty w ogóle zdajesz sobie sprawę, co to znaczy tapeta na gołym betonie?
No to jak oni je tam położyli?
No normalnie, na gołym betonie.
No to tak samo my je położymy w razie czego.
Ej, może ktoś uświadomić Magdę, jak wygląda rzeczywistość, bo Magda chyba żyje w alternatywnej.
No. No i nie rozumiem, o co ci chodzi. Skoro oni położyli to na goły beton, to znaczy, że się da.
Tak, bro, oczywiście, że bez problemu się da na goły beton cokolwiek położyć. Spróbuj to zdjąć teraz, cwaniaro. Tu jest problem.
A. Dlaczego ktoś pomógł?
No, to tak jakbyś, kurde, chciała zdjąć naklejkę z tego, z jakiegokolwiek opakowania i ona się urywa zamiast odejść ładnie.
Nie no, bo widziałam, że w niektórych miejscach, w sensie nie akurat nie u Niny. U Niny jest ten komfort, że ta tapeta nigdzie nie odchodzi.
No.
Ale na przykład w salonie odchodzi ta tapeta normalnie od ściany, więc...
Dobra, to ja chcę zobaczyć, jak ściągasz tapetę, bo to ja nie wiem, ty może jakiegoś innego chłopa sobie weź na okres ściągania tapet.
No i jeju! Dobra, kontynuując mój wywód, chcę spróbować pomalować te ściany. 3. A może 4 się uda i wtedy już będzie zrobione tło pod tą tapetę jedną, co ja chcę nałożyć.
Chociaż teraz już zastanawiam się, czy to jest dobry pomysł, że jest warstwa tapety, warstwa farby i na to warstwa tapety.
Okej. No średnio. Znaczy no nie za bardzo, ale...
No, to na tą jedną ścianę będziemy kombinować, ale te trzy chciałabym już pomalować. Bo jak one trzy będą pomalowane, to będzie można skręcić szafkę i już tam będę mogła poukładać wszystko.
Git.
No, więc chciałabym wybrać farbę. Coś między beżem a szarym.
Git.
To jest moje marzenie, a potem musimy się wybrać tak, żeby na 15 mniej więcej być u mojej mamy, bo moja mama z kolei marzy sobie kupić szezlong.
Z szezlongiem.
Szezlong to jest takie to sułtańskie, ten fotel, co ci pokazała ostatnio. Ten żółty. Ten, co tak bokiem siedzisz na nim.
A, to!
To jest właśnie szezlong.
A. Serio twoja mama to kupuje? A co będzie z kanapą wtedy?
No czemu nie? One idą out.
What?
No one są zniszczone.
What?
One są zniszczone. Myślisz, dlaczego tam jest ten kocyk cały czas narzucony?
Okej.
Wszędzie. One się nie nadają już.
No, czekam aż Bambi się do tego dorwie.
W sensie, mój tata ma inną teorię na temat tego, czy się nadają, czy nie, ale mama mówi, że się nie nadają, ja jej wierzę.
<laughs>
<laughs>
Nie odzywam się? Nie.
Wierzę jej, bo ona sama wybiera tą kanapę jako ładną, dlatego wierzę.
No dobrze, dobrze.
<laughs> Co ty zrobiłeś? To jest głowa. Mogłam cię zgnieść.
Castorama.
Trzecia nasza wizyta w Castoramie, odkąd tu jesteśmy.
Która?
Trzecia, nie?
Nie wiem, być może.
Byliśmy tu raz po zasłony, drugi raz byliśmy po żarówki i trzeci raz teraz jesteśmy oglądać farbę.
Ale zasłon tu nie kupiliśmy.
W sensie zasłonę prysznicową.
A, jest, no idziemy.
Ja wzięłam takiego basket.
Ej, czy przypadkiem Beluga to nie był ten mem? Ostatnio się zastanawialiśmy, czym jest Beluga.
Tak, tak. Ten też jest spoko.
Beluga Song. To jest jakiś memiczny kolor.
Co myślisz?
Nie, za ciemny.
Za ciemny ten już?
Mhm.
Myślisz?
Tak, ten basket albo Ziggy totalnie.
No ja bym ten potrzymała. To mi się podobają.
O, przepraszam.
<laughs> Chyba pudrowy. <laughs> Jasny pokój.
A to akurat fajne.
<laughs> A taki popielaty. <laughs>
Jest spoko. Uszanuję te nazwy.
Codziennie migdałowy. Oczywiście kremowy.
Ej, super to jest.
Rzeczywiście beżowy. To jest takie... Wysyłasz męża po farbę, jaką chcesz. Nie wiem, weź jakąś chyba pudrową czy coś. Dobra, wybraliśmy. Teraz tylko wałek.
No one są chyba git. Ja nie jestem jakimś specjalistą do malowania. Bierzemy ten, musisz rozmiar dobry wybrać. To są za 10 zł, to wejdzie do niego, to chyba za wąskie. To są trochę szersze.
Gitara.
Tak? Czyli to. Widziałam w ogóle, że na to nakładasz worek i możesz to wtedy malować, albo folię.
Mhm.
I to jest łatwiejsze do czyszczenia, a że nam się przyda, to można tak zrobić. Jeszcze jeden ten. Pędzel co najmniej, nie?
No tak.
I taśmę. <laughs>
Mamy. I tyle.
Fajnie, co?
Tak, wybraliśmy jaki kolor? Sentymentalna sepia.
Sentymentalna sepia, no.
Strasznie nie lubię sepii, jeśli chodzi o jakiekolwiek graficzne rzeczy w komputerze albo zdjęcia w telefonie.
No ale kolor był faktycznie ładniejszy do dziecięcego pokoju, nie?
Tak.
Bo rozważaliśmy jeden trochę bardziej chłodny.
Ja się zastanawiam nad zupełnie innym kolorem w pokoju, bo mam ochotę na jakiś turkus taki delikatny bardzo, albo...
No co ty?
Tak.
Mi by u ciebie właśnie fajnie wyglądał taki jasny kolor.
A turkus nie jest jasny?
Ale w sensie taki znowu wpadający w biały, bo do niego jest fajnie dodatki potem dobrać.
Jakie?
Na przykład zielone bardzo ładnie, kwiaty wyglądają ładnie, twoje plakaty też weź pod uwagę, jakie mają kolory, nie?
No dobra, masz rację, jest strasznie dużo koloru u mnie.
No. Ewentualnie jedną ścianę na przykład można ci zrobić w innym kolorze.
Nie, nie chcę mi się pobawić.
Ale u ciebie to będzie pierdzielenie się, trzeba będzie to wszystko odsuwać. Och.
Dobra.
Ale jak przebrniemy przez pokój Niny i korytarz, to już potem wszystko damy radę zrobić.
No, powinno być stacji. Gdzie jesteśmy?
Mamy.
Co robimy?
Ty drzemka pewnie, albo Nintendo, a my jedziemy oglądać szezlongi.
Miałem grać na Nintendo, które jest wyjątkowo ekstremalnie brudne. Nie wiem, co się stało z tym ekranem. Ale oglądałem TikToki, jak starszy pan uczył, jak grać bluesa na gitarze i pomyślałem, że chcę się tak nauczyć. I tak oglądałem i oglądałem i oglądałem i oglądałem, że zasypiam, więc jestem gotowy. A tu jest tak cichutko, tak przyjemnie. Tu się śpi mega dobrze, więc idę spać, żeby mieć siłę na streama właściwie, bo <laughs> graliśmy chyba do 4:00 nad ranem, więc no, nie, do 3:00 coś. A o 4:00 coś, prawie 5:00 poszedłem spać. Już się pomału gdzieś tam, mniejsza z tym, jasno robię. Nieważne. Dobranoc.
<laughs> Ale mu powiedziałeś. Pa, Karmel. Pa, whisky. Pa, Wróciliśmy do domu. Karol w sumie pojechał na drzemkę, jak był u nas, znaczy u mamy. A my z mamą w tym czasie byłyśmy w Dealsie. Ja wam zrobię... Czy ty musisz mieć głowę w kadrze? Szybki haul. To wzięłam, bo ktoś z was, nie pamiętam kto, Dzikus chyba, polecał. Te krewetkowe, ale na moje one w ogóle nic nie mają wspólnego z krewetką, co nie?
No nie, nie mają.
One smakują jak papryczka słodka. Kolejny smak tych chlebków, one są zarąbiste, serio. Tym razem onion. Także zobaczymy. Coś jeszcze tu mam. Do czyszczenia takie mydełko z Vanisha. I teraz najważniejsza rzecz, słuchajcie, wy nie idźcie, wybiegnijcie do Dealsa i kupujcie, bo w końcu dali pasty pink. I one chyba są za 7 zł w ogóle. Także lećcie, ja zaraz będę testować i próbować, czy domyją mi blachy. Bez kitu. Nie wiem, czemu się tym jaram, ale jaram się. Także sprawdzimy, czy TikTok daje radę. No, a poza tym to chyba wszystko. Karol ma swoje Nintendo. Dobra, słuchajcie, w tle leci pani Madzia, ale ja wam muszę pokazać. Myślałam, że to oleje, ale tak wygląda ta blacha. Tak. A wyglądała tak. Cała ta część wyglądała tak. Ja nie kumam w ogóle tego, jak łatwo się to robi. Psik, idź sobie. Psik, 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 psik. Także dokończę zaraz sobie jeszcze tą drugą połówkę i jestem w szoku. Jestem totalnie w szoku. Jak blacha jak nowa. Ciężko jest się tutaj dostać do tych takich zakamarków, a nawet to doczyszcza. Także niesamowite. Jedyne co to pluję sobie w brodę, że żadnych rękawiczek sobie nie kupiłam. Ale no, a nie, czekajcie, ja chyba mam jakieś rękawiczki, tylko ich nie używam, prawda? Gdzieś miałam. No mniejsza, gdzieś były jakieś rękawiczki. Ale no rewelka, jestem wow. Wow. Chyba w końcu będę mogła odpalić piekarnik. No powiem wam, że jest szał. Bez kitu. Wiadomo, że jest tu kilka takich jakichś czarnych jeszcze kropek, które bym mogła doszorować. Ale już mi się nie chce, ale... No to nie kosztowało nawet 10 zł. To kosztowało chyba 6, 7. Także biegnijcie do Dealsa, póki jest. Bez kitu.